Na zachodnim niebie słońce wolno tonie, w starym salonie pustka, cisza, mrok. W kącie siedzi weteran, whisky jego żonie. Obok Remington kaliber czterdzieści cztery, znów to samo rok w rok. Kabura z wiśniowej skóry śni w blasku świecy. Swego pana czeka cierpliwie, niczym cichy stróż. Nieraz krwi smak czuła, nieraz strach w sercu paniecie. Dziś tylko echo wspomnień, niczym stary kurz. Remington, Remington czterdzieści cztery, wiśniowa kabura, któż cię teraz bierze? Cichy strażnik dawnych dni, pamięć jakby senna. Wiersze serce wciąż bije, choć ciszy spowita arena.
Na froncie starej szafy spoczywa bez ruchu święta relikwia, której nikt nie zmienia. Ludzie mówiący o nim z szacunkiem w słuchu, choć czas go zmienił, pamięć wieczna nie do zapomnienia. Popatrz na jego lufę, ile historii nosi. Każda rysa, każda blizna to opowieść skryta. Kule dawno przestały z bronią swe tańce pląsać, lecz dusza wciąż żywa w kaburze zakryta.
Remington, Remington czterdzieści cztery, wiśniowa kabura, któż cię teraz bierze? Cichy strażnik dawnych dni, pamięć jakby senna. Wiersze serce wciąż bije, choć ciszy spowita arena.
Kabura z wiśniowej skóry śni w blasku świecy, swego pana czeka cierpliwie, niczym cichy stróż. Nieraz krwi smak czuła, nieraz strach w sercu paniecie. Dziś tylko echo wspomnień, niczym stary kurz.
Remington, Remington czterdzieści cztery, wiśniowa kabura, któż cię teraz bierze? Cichy strażnik dawnych dni, pamięć jakby senna. Wiersze serce wciąż bije, choć ciszy spowita arena.